Kończymy 26 <clears throat> okrążenie. Ja mam nabrane 7 oczek łańcuszka, no i zahaczam o pierwszy słupek wykonany w tym okrążeniu, zaciskam. Ok, idziemy dalej i to już będzie 27 okrążenie. Mam nadzieję, że ja się nie mylę z tą numeracją. A jeszcze no tak, 27 okrążenie, więc zaczynamy od tego, że przechodzimy sobie na drugi słupek. Trzy oczka do góry, tak jak zwykle. Dorabiamy sobie tutaj dwa słupki. Na przejście 5 oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. Nawijamy nitkę, pierwszy słupek pomijamy, a z drugiego robimy słupek, jedno oczko na przejście, jeden słupek pomijamy, a w kolejny się wkłuwamy. Także powstają nam tylko dwa słupki. I znowu 5 oczek na przejście. 5. Nawijam nitkę na szydełko, wkłuwam się w ten drugi słupek i tutaj wykonuję sobie 3 słupki. Ok, i teraz na przejście 7 oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7. Nawijam nitkę na szydełko i zahaczam się na ten pierwszy mostek pomiędzy tymi grupami. Wykonuję tutaj słupek po prostu, ale no właśnie na przejście nabieram sobie dwa oczka łańcuszka. Raz, dwa, nawijam nitkę na szydełko i wracam na ten sam mostek, znowu wykonuję słupek. Dwa oczka na przejście, nawijam nitkę na szydełko i na drugim mostku to samo, czyli słupek, dwa oczka na przejście i znowu słupek.
I jeszcze raz dwa oczka na przejście, nawijam nitkę na szydełko, na kolejnym mostku znowu słupek, dwa oczka na przejście i słupek. Idziemy dalej, dwa oczka na przejście, nawijam nitkę, na kolejnym mostku wykonuję słupek, dwa oczka na przejście i na tym samym mostku dostawiam jeszcze jeden słupek. O. I na przejście dwa oczka, nawijam nitkę na szydełko i na tym kolejnym mostku robię słupek, dwa oczka na przejście, nawijam nitkę na szydełko, wracam znowu na ten sam mostek i wykonuję słupek. O, i taki wachlarzyk mi powstaje. Tych słupków mam 2, 4, 6, 8, 10. Tutaj na przejście znowu 7 oczek. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nawijam nitkę na szydełko i na drugim mostku, na drugim słupku, przepraszam, opieram się i z tego drugiego słupka wykonuję 3 nowe słupki, tak jak do tej pory to zawsze robiłyśmy. No właśnie, więc te dwa motywy mamy za sobą. Oczywiście w ten sposób działamy dookoła i proszę popatrzeć, że w zasadzie już ta kolejna choineczka jest gotowa. Jeszcze tylko jedno okrążenie i już też będzie skończona. Kończymy 27 okrążenie. Ja mam nabrane 7 oczek łańcuszka. Zahaczam tutaj o pierwszy słupek wykonany w tym okrążeniu. No i przechodzimy od razu do 28 i w tym okrążeniu zakończymy naszą choineczkę. Więc co, przeskakuję na drugi słupek, 3 oczka do góry. Tutaj sobie dorabiam jeszcze dwa słupeczki, 5 oczek na przejście, 3, 4, 5. Nawijam nitkę na szydełko i na tym środkowym mostku wykonuję tylko i wyłącznie jeden słupek. I znowu na przejście, na mostek 5 oczek, 3, 4, 5. Nawijam nitkę na szydełko i na tym drugim słupku środkowym wykonuję znowu 3 słupki, 3 nowe słupki. Ok, więc to był pierwszy motyw, bardzo prościutki. Tak kończymy nasze drugie okrążenie choineczkowe. A teraz jeżeli chodzi tutaj o ten motyw, no powiedzmy wachlarzyk. Nabieram 6 oczek łańcuszka. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Nawijam nitkę na szydełko i na tym pierwszym mostku z dwóch oczek łańcuszka wykonuję 3 słupki. I teraz 4 oczka na przejście. 3, 4. Nawijam nitkę na szydełko i na jeden mostek pomijam i na kolejnym znowu 3 słupki. Ok, a na przejście 4 oczka. 3, 4. Nawijam nitkę, pierwszy mostek pomijam, a zahaczam się na kolejnym i robię 3 słupki. O, 4 oczka na przejście. Nawijam nitkę na szydełko, jeden mostek pomijam, a na kolejnym się zahaczam i znowu 3 słupki. Ok, 4 oczka na przejście. Nawijam nitkę na szydełko i na tym ostatnim już mostku, jeden oczywiście pominęłam, znowu 3 słupki. O właśnie. I tak w sumie wygląda teraz ten wachlarzyk. Na przejście pamiętamy tym razem 6 oczek. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Nawijamy nitkę i już jesteśmy na tym motywie, gdzie mamy 3 słupki obok siebie. My wkłuwamy się w drugi i z tego drugiego słupka wykonujemy 3 nowe słupki. I tak naprawdę już jesteśmy na motywie firanki, nie firanki, choinki. 5 oczek na przejście, 3, 4, 5. Nawijam nitkę, no i słupek. Oj, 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 słupek. I znowu raz, 2, 3, 4, 5 oczek, nawijam nitkę na szydełko i tutaj na tym motywie z 3 słupków, oczywiście na drugim słupku wykonuję 3 nowe słupeczki. Także tak to wygląda. Nic trudnego. Dookoła sobie tak dalej wykonujemy wzorek. Zakończyłam 28 okrążenie. Tak jak poprzednie, oczywiście zahaczyłam o pierwszy słupek wykonany w tym okrążeniu i zacisnęłam po prostu nitkę po przeciągnięciu przez ostatnie oczko łańcuszka. No i przechodzimy do 29 okrążenia. No jest ono bardzo proste. Na początek No właśnie, przedostajemy się na drugi słupek. Z drugiego słupka tradycyjnie zaczynamy. 3 oczka do góry na pierwszy słupeczek nowego okrążenia i dorabiamy tutaj sobie jeszcze dwa nowe słupki. Ok, mamy już 3 słupki i teraz tutaj na przejście potrzebujemy 7 oczek łańcuszka. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nawijamy nitkę na szydełko, oczywiście pomijamy pierwszy słupek, a wkłuwamy się w ten drugi i z drugiego zaczynamy, wykonujemy w oparciu o ten słupek 3 nowe słupeczki. Ok, czyli pamiętamy, tutaj było 7 oczek łańcuszka. Natomiast tutaj na przejście z prawej i z lewej strony potrzebujemy 6 oczek. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Nawijamy nitkę na szydełko i ponawiamy sobie tę grupę z 3 słupków. Natomiast tu na przejście między właśnie tymi grupami z 3 słupków potrzebujemy 5 oczek. 3, 4, 5. Nawijam nitkę i znowu ponawiam sobie te 3 słupeczki. O. I na przejście znowu 5 oczek. Raz, 2, 3, 4, 5. Nawijam nitkę i znowu to samo. 3 słupki ponawiam, więc proszę popatrzeć, jaki to jest przyjemny i łatwy wzór, naprawdę nadający się zupełnie dla osób takich początkujących, które chcą się dopiero nauczyć. Ok, mamy 5 oczek przerobionych, więc znowu te 3 słupki musimy tutaj sobie wykonać. Bardzo mi się przyjemnie dzierga tą serwetkę, nie wiem jak panią, mam nadzieję, że tak samo, fajnie jak mnie. 5 oczek mam i przerabiam 3 słupki. Ok. No i pamiętamy teraz z tej strony, tak jak było po tej prawej stronie, tak i z lewej strony muszę nabrać 6 oczek łańcuszka. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Nawijam nitkę, na szydełko wkłuwam się w drugi słupek i na tym drugim słupku opieram 3 nowe słupeczki.
No i tutaj, jak Panie pamiętają, na przejście nad tą choineczką potrzebuję 7 oczek łańcuszka. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I znowu nawijam nitkę na szydełko, wkłuwam się w ten drugi słupeczek. No i oczywiście 3 nowe słupki z niego wykonuję. Ok, myślę, że dalej nie ma sensu, bo to jest naprawdę prosta sytuacja. Tutaj nic szczególnego się nie dzieje. Mamy wykonany motyw i oczywiście w ten sam sposób działamy sobie dookoła serwetki. Kończymy 29 okrążenie i ja tutaj już mam nabrane 6 oczek łańcuszka. Zahaczam o ten pierwszy słupek wykonany w tym okrążeniu. Zaciskam. Przechodzimy do 30 okrążenia i od razu wskakuję sobie na ten drugi słupek, 3 oczka do góry. No i tak jak zwykle dorabiam sobie jeszcze tutaj 2 słupki. I jesteśmy teraz w tym miejscu i tutaj właśnie na przejście będziemy sobie nabierać 5 oczek łańcuszka. Raz, 2, 3, 4, 5. Nawijam nitkę na szydełko i znowu w drugi słupek się wkłuwam. No i wykonuję 3 nowe słupki z tego drugiego. O, pierwszy motyw za mną, teraz ten drugi. Tu nabieram 6 oczek łańcuszka. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Czyli tu było 5, tu już robimy 6. Ponawiamy te 3 słupki i znowu 6 oczek na przejście. 3, 4, 5, 6. Nawijam nitkę na szydełko. Znowu ponawiam 3 słupeczki. 6 oczek na przejście. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Nawijam nitkę. Wkłuwam się w ten pierwszy słupek, wykonuję. No i po kolei 1 do 1 przerabiam i wykonuję 3 słupki obok siebie. Znowu 6 oczek. 3, 4, 5, 6. Nawijam nitkę na szydełko, wkłuwam się w następny słupeczek i tak jak do tej pory ponawiam.
I jeszcze raz, raz, 2, 3, 4, 5, 6. Nawijam nitkę. O, i tutaj też sobie ponawiam. I tutaj na przejście znowu 6 oczek, 3, 4, 5, 6. Nawijam nitkę i tym razem wkłuwam się w drugi słupek i z tego drugiego wszystkie 3 słupki wykonuję. I tu na przejście 5 oczek. Raz, 2, 3, 4, 5. Nawijam nitkę i znowu w drugi słupek się wkłuwam i z tego drugiego znowu 3 nowe słupki wykonuję. Ok. Także tak to wygląda. Taki jest motyw i sobie działamy tak dookoła. No i kończymy sobie już 30 okrążenie. Ja mam w tym momencie ostatnie 6 oczek łańcuszka. Zahaczam tutaj za ten pierwszy słupek. Przechodzimy do 31 i jak zwykle przeskakujemy na drugi słupek, 3 oczka do góry. Nawijamy nitkę, dorabiamy sobie jeszcze 2 słupki. No i na przejście tym razem 3 oczka. Raz, 2, 3. Nawijam nitkę i znowu wskakuję na drugi słupek z poprzedniego okrążenia oczywiście i wykonuję 3 nowe słupki. Cały czas z tego samego słupka. I teraz przechodzimy do tego drugiego motywu. Raz, 2, 3, 4, 5. 5 oczek, nawijam nitkę na szydełko. Tutaj wkłuwam się w pierwszy słupek, wykonuję słupek. Teraz w drugi słupek, wykonuję słupek. I nabieram 5 oczek łańcuszka. 3, 4, 5. Nawijam nitkę na szydełko, wkłuwam się w drugi słupek, czyli 2 razy z drugiego słupka wychodziłam, tworząc nowy słupeczek. I jeszcze raz ten ostatni, czyli w 3. I tutaj oczywiście słupek pojedynczy. I powstaje mi taka jakby łezka, coś takiego. A tutaj na przejście 4 oczka, 3, 4. Nawijam nitkę i znowu to samo, czyli słupek, słupek z drugiego 5 oczek, 3, 4, 5. Nawijam nitkę, wracam w to samo miejsce, tam gdzie był już jeden słupek wykonany, czyli na drugi słupek z poprzedniego okrążenia. No i jeszcze jeden słupek. 4 oczka na przejście, 3, 4, nawijamy nitkę, słupek, słupek, 5 oczek, 3, 4, 5, nawijam nitkę, to samo miejsce, słupek i tutaj też słupek. Ok, 4 oczka na przejście, nawijam nitkę, słupek, o, słupek, 5 oczek, 3, 4, 5, nawijam nitkę, ojej, słupek w to samo miejsce i w kolejny słupeczek, 4 oczka na przejście, nawijam nitkę i już ten ostatni motyw tutaj do wykonania. Cały czas oczywiście tak samo działamy. Raz, 2, 3, 4, 5. Nawijam nitkę, w to samo miejsce się wkłuwam, słupek i jeszcze raz słupek. Ok, i te wszystkie wachlarzyki mamy ze sobą. I tu pamiętamy na przejście jest 5 oczek, mimo że tu wszędzie były 4 oczka, taka różnica. A te boczne z prawej i z lewej strony raz, 2, 3, 4, 5. To jest po 5 oczek łańcuszka. I teraz jeszcze raz wrócimy do tego motywu, który już wykonałyśmy wspólnie, czyli z drugiego słupka wykonujemy 3 nowe słupeczki. O, 3 oczka na przejście, nawijam nitkę i znowu drugi słupek i 3 nowe słupka. 3 nowe słupki. Ok. Popatrzmy. Tak wygląda motyw. Tak sobie działamy oczywiście dookoła. A już powoli zbliżamy się do końca pracy.